Cześć, czołem, witajcie wszyscy. Moi drodzy, ostatnio się zagapiłem w rywalizacji zdrapkowej pomiędzy Happy siedem a Super siedem. Tak, to jest oto ta zdrapka. Eee, niezdrapane dwadzieścia dwa, zaraz je zdrapiemy. Zobaczymy, co tam się skrywa. Jeżeli będzie to cztery złote, to zrobimy dogrywkę. Jeżeli będzie to dwa złote, to wyniki pozostają bez zmian, bo w Super siedem była niebieska siódemka, co oznaczało wygraną w kwocie czterech złotych. Dlatego zaraz zabierzemy się do drapania tej Happy siedem i zobaczymy, co tam się skrywa. Ale jeszcze jedna rzecz, niestety muszę Wam powiedzieć, zawieszam na razie rywalizację zdrapkową z tego względu, że byłem u siebie w kolekturze, jest niestety zamknięta. Nie ze względu na koronawirusa, tylko że e, montują tam maszyny, e, takie legalne kasyno lotto e, i niestety jest nieczynne. Druga kolektura niestety nie ma zdrapki Super Vabank, a zdrapkomat również nie ma zdrapki Super Vabank, więc nie mam nawet jak przeprowadzić rywalizacji zdrapkowej. E, jedynie co mnie pani poinformowała, że jutro włoży premierę, bo ma akurat wolny slot w zdrapkomacie. Tyle o tyle, że dobrze, że będzie jutro premiera. Na to mogę Was na pewno zaprosić. A niestety rywalizacje zdrapkowe na razie musimy przesunąć. Jak dorwę zdrapkę Super Vabank, bo czarnego konia mam, ale Super Vabank nie mam i wtedy wrócimy do rywalizacji zdrapkowych. A teraz sprawdźmy, co tu się kryje. Czy będzie dogrywka, czy Super siedem jednak pozostanie zwycięzcą. Zapraszam Was na krótki draping. No dobrze, no to mamy zdrapkę Happy siedem pominiętą. Niestety nie zauważyłem tej liczby dwadzieścia dwa. Może byłem jakoś rozproszony. W każdym razie całe szczęście zdrapka jest. Yy, znalazłem ją. I słuchajcie, przybliżam Wam. I musi tutaj być minimum cztery złote, żeby był remis i byłaby dogrywka. Jest taka możliwość. Jeżeli będzie to dwa złote, to niestety yy, Happy siedem przegrywa. <laughs> A sprawdzamy. Niestety, moi drodzy, mamy tutaj dwa złote, czyli, e, czyli zdrapka Super siedem przeszła do finału, tak jak e, było to wcześniej, tak jak nadal to podtrzymujemy, bo w zdrapce siedem była niebieska siódemka, co daje nam wygraną czterech złotych, więc e, Super siedem wygrywa tą rywalizację zdrapkową. No, Dobrze, że znalazła się ta Happy siedem. Dobrze, że też nie ma dogrywki, bo też nawet już Happy siedem nie mam. <laughs> No dobra, kochani, no to e, widzimy się jutro na premierze. E, serduszka w rywalizacjach zdrapkowych na razie pozostają bez zmian. E, czekają nas jeszcze dwa mecze pomiędzy Super Wabanka, Czarnym Koniem i później finał. Nie wiem, kto wystąpi, na pewno Super siedem spotka się albo z Super Wabanka, albo z Czarnym Koniem. No to do zobaczenia jutro. Dzięki, cześć, pozdrawiam, trzymajcie się.